I jak to się stało, że zmieniłaś się w Handan? To był scenariusz reklamy tandetnego szamponu o nazwie Belinda. Byłam nim włosy, a po chwili znalazłam się w łazience Handan. Oddaj to. Handan? Tak późno brałaś prysznic? Skończ z tym dennym żartem. Gdzie ekipa i oświetleniowiec? Ogłuszyłeś mnie tym głupim szamponem? Czemu wychodzisz w samym szlafroku? Odbiło ci? Co robisz do diabła? Boże, pomóż. Niespodziewanie stałam się Handan, żoną tego kretyna Nejatiego. Co powiesz na poranny trening? Jestem Dilara. Dilara Basharan. Kim jesteś? Co mnie wkręcacie? Nie znam cię. Serkan to ja. Czemu nikt mnie nie poznaje? Jestem aktorką. Nie dam się stłamsić. Słyszycie? Jestem Dilara. Handan. Wszystko będzie dobrze. Jestem przy tobie. Był sobie raz z worem dziad! Handa? Handan! Jesteś szczęśliwa? Wiesz co? Dojdę z tym do ładu.